Zjadł. Witam serdecznie w kolejnym materiale. Oczywiście spojrzymy sobie dzisiaj na jakąś rzecz i przed tym będzie suchar. A suchar na dzisiaj jest taki. Powiedzcie mi, po co idzie ubezpieczyciel do lasu? Polisa. <laughs> Dobra, uciekaj stąd. A tak na poważnie, to przyjrzymy się dzisiaj czemuś takiemu. Moi drodzy, a omawiana przez nas dzisiaj rzecz to jak dla mnie taka dosyć ciekawa rzecz, ponieważ jest to taki przenośny panel solarny, który został przeze mnie zakupiony na portalu Allegro na dzień 10 października 2021 w kwocie, uwaga, 199 zł, ale razem już z wysyłką. Ja już pozwoliłem sobie wcześniej odpakować to urządzenie i pokrótce, co my tutaj otrzymujemy? No sam taki rozkładany właśnie panel solarny. Bardzo fajna sprawa. Widzicie, że gabaryty są bardzo małe i możemy po prostu go sobie tutaj tak rozłożyć. Otrzymujemy tutaj takie trzy panele, ale o tym za chwilkę. Oczywiście możemy sobie ten panel złożyć i praktycznie nam to miejsca nie zajmuje. A całość została nam zafundowana od firmy Allpowers, także jest to wyrób tejże firmy. Co my tutaj otrzymaliśmy? No oczywiście tego <laughs> typu pierdoły jak w butach. Kabelek, który prezentuje się dokładnie w ten sposób. Instrukcję obsługi, która prezentuje się dokładnie tak. Jest dosyć długa. I takie klamerki. Tak, klamerki, ponieważ fajna kolejna rzecz. Tutaj mamy takie zawiasy i możemy sobie zamontować rozłożony ten panel na przykład na plecaku i będzie nam służył podczas pieszej wędrówki. Dobrze. Pozwólcie, ja to sobie tutaj tak na szybciutko schowam i przejdźmy zatem do samego panelu. Sam panel prezentuje się dokładnie tak. Jest on mocy 15 W. Co ciekawe, to nie jest tylko ładowarka solarna, ponieważ on posiada też wbudowane ogniwo i oczywiście to nam może też służyć jako power bank. A tutaj wbudowane ogniwo jest rzędu 10 tysięcy mAh. To jeszcze nie wszystko, ponieważ moi drodzy, spójrzcie, tutaj mamy coś takiego.
I to jest nic innego jak po prostu inteligentny sterownik, dzięki któremu on będzie tutaj dobierał moc ładowania. O, zobaczcie, on już wykrył jakieś światło przed momentem i się załączył. W każdym bądź razie, jak tutaj też naciśniemy to tutaj pokazuje nam się stan naładowania. Aktualnie jest, jak widać, naładowany w pełni. Tutaj mamy takie minki, czyli po prostu pokazuje nam, czy ten panel aktualnie na danym świetle fajnie się ładuje, czy nie fajnie, że tak powiem. Nie wiem, czy mogliście zauważyć, spójrzcie. Akurat tutaj jest teraz sugerowane to, że no ładuje się, ale bardzo pomału. Spójrzcie na czerwono, tak? Solar Intensity. Tak to prezentuje się. Ok. To oczywiście jeszcze nie wszystko, ponieważ za pośrednictwem właśnie tego tutaj panelu możemy oczywiście tutaj taką gumkę sobie otwieramy i tutaj mamy przeróżne wejścia i wyjścia. Możemy tutaj ładować, co ciekawe, aż do 4 urządzeń, moi drodzy, jednocześnie. Nie wiem, czy dobrze widzicie. Ja to może przybliżę tak. Tutaj mamy te odpowiednie wejścia. No i dobrze. Skoro ten powerbank, w zasadzie ten panel powerbank jest w pełni naładowany, to ja postaram się go rozładować, a potem za pośrednictwem takiego malutkiego urządzonka sprawdzimy realną pojemność tego wbudowanego ogniwa. Tutaj jeszcze w dodatku, moi drodzy, posiadamy taką kieszonkę i możemy sobie tutaj coś spokojnie schować. Także bardzo fajnie, bardzo przemyślany produkt. No i spójrzcie, jest to takie malutkie główienko, tak? Dobra, pójdziemy sobie go tutaj rozładować. Postaramy się naładować coś. Ale zanim przejdę do rozładowywania, to Wam pokażę, jak możemy tutaj na takiej właśnie malutkiej klamerce zamontować. Wystarczy przyczepić do jakiegokolwiek plecaka. Możemy sobie z tym chodzić, jak widzicie, nie ma z tym żadnego problemu, a panel nam będzie się tutaj ładował. Bardzo fajna, praktyczna rzecz. Oczywiście ja to przypiąłem tylko na jednej klamerce. Mógłbym przypiąć jeszcze gdzieś tam drugą, także by było to bardziej stabilne.
Zapomniałem oczywiście dodać, że urządzenie jest wyposażone w szereg zabezpieczeń typu przed zwarciem bądź też przegrzaniem. Nie ma tutaj żadnych problemów. Dobrze, postaram się teraz podłączyć tutaj taką kamerkę samochodową i zobaczymy, czy będzie ona zasilana poprzez ten panel solarny. Swoją drogą kamerka od firmy Navitel była prezentowana w którymś z materiałów. Jak najbardziej polecam. Kto by chciał sobie powrócić do tamtego materiału, to tutaj w prawym górnym rogu pojawi się odnośnik do filmiku odnośnie z tej kamerki. No ale dobrze, nie przedłużając, bierzemy tutaj podłączenia w łapki i zobaczymy, co się stanie. No dobrze, bierzemy sobie kabelek w łapki, podpinamy pod kamerkę, a następnie tą kamerkę podłączamy tutaj pod ten panel solarny. I spójrzcie, voila! Wszystko działa jak należy, kamerka jest w tym momencie tutaj zasilana z tego panelu. Tutaj mruga właśnie ikonka pokazująca, że kamerka jest zasilana i nie ma tutaj, moi drodzy, żadnych problemów. Poczekajmy chwilkę. Jak widzicie, nic się tutaj nie wyłącza, wszystko działa tutaj tak, jak powinno działać. Oczywiście z automatu nam się już tutaj pojawił element ukazujący stan naładowania wbudowanego ogniwa. My oczywiście tym sterownikiem się jeszcze troszkę będziemy bawić po tym wszystkim, pójdziemy pod różnej jakości światło i zobaczymy, co tutaj będzie się nam wyświetlać. No dobrze, kamerka działa, nic jej nie ma. Super, super sprawa. Dobra, ja sobie teraz ją odepnę i zaraz się wyłączy i przejdziemy do na przykład ładowania telefoniku. Całość w ogóle tego panelu została bardzo estetycznie wykonana. Spójrzcie, wszystko jest bardzo ładnie tutaj, że tak powiem, wykonane. Dobra, ja teraz biorę mojego dzisiejszego gościa i idziemy do innego pokoiku ładować telefonik. Ok, rozłożyłem sobie ten panelik tutaj tak na parapeciku. Przy okazji spójrzcie, nie ładuje się. Spójrzcie na ten sterownik, odwrócimy go i zapala się już dioda. Tak, nie ładuje się. Ja to może tak pokażę. Nie ładuje się, obróćmy troszkę. Widzimy? Już tutaj światełko dochodzi. Światełko nie dochodzi, nie ładuje się i ładuje się. Nie ładuje się i ładuje się. Nie ładuje się I ładuje się. Co prawda ładuje się słabo, bo na czerwono cały czas. No ale też słońca żadnego tutaj konkretnego nie ma. No ważne, że się ładuje. Przy okazji tutaj <laughs> jest taka lampka solarna omawiana w jednym z materiałów i gdyby ktoś chciał powrócić do tamtego materiału, to serdecznie zapraszam. Tutaj w prawym górnym rogu pojawi się odnośnik do filmiku z tą oto lampką. No dobrze, postarajmy się teraz podłączyć tutaj telefon tutaj pod ten sterownik. Ja sobie obrócę go tak, żebym tutaj miał lepsze dojście. Nie wiem, czy widzicie, muszę tutaj skierować raczej kamerkę w ten sposób. Tak. Ok, telefonik jak widać ma 75%. Aktualnie się nie ładuje. W tym celu oczywiście biorę kabelek w łapki i podpinam ten kabel pod sterownik, a następnie oczywiście pod sam telefon. I spójrzmy, co się tutaj stanie. Szybkie ładowanie. Technologia szybkiego ładowania. Spójrzcie, podłączono do Turbo Power. Elegancko. 76% stopień naładowania. Dobra, poczekamy sobie chwilkę <clears throat> i zobaczymy, jak to tutaj będzie ładować. Ta dioda tutaj, moi drodzy, nie mruga, to jest przekłamanie na kamerze. Ona cały czas świeci. Także kamerka przekłamuje, spójrzcie, ona cały czas świeci, a jak troszkę niżej kamerkę dam, widzicie, co się dzieje? No to jest przekłamanie po prostu. Ona cały czas świeci. Dobra, zostawiam ten telefonik na pewien okres, którą mamy godzinę 10:23 i 76%. Ogólnie rzecz ujmując, moi drodzy, energia odnawialna to coś pięknego. Pozyskujemy po prostu prąd za darmo. Jest to oczywiście technologia naszej przyszłości. No i tak jak mówię, jak sami możecie zauważyć, ten panel możemy praktycznie wziąć ze sobą wszędzie.
Dobrze, powróćmy zatem do naszego koleżki. Jak widać tutaj w jakimś stopniu się to ładuje, ale my go chcemy rozładować. Za chwilkę go tutaj złożymy, żeby się nie doładowywał. Spójrzmy sobie tutaj na stopień naładowania telefonu i już mamy 87%. Także wszystko tutaj jest w porządku. Postaram się tutaj jeszcze podładować tego typu odkurzacz bezprzewodowy. Swoją drogą też omawiany w którymś odcinku. Tutaj link do tego oto produktu, jakby ktoś chciał. Dobra, ja teraz sobie, że tak powiem, zwinę, <laughs> złożę. Spójrzcie, o, kolejna ciekawostka. Tak. I teraz złożę. I już praktycznie ładowania nie ma, tak? Dobrze, ja to złożę. No i co? I przeniosę w takie miejsce, żeby ten panel, broń Boże, się nie doładowywał. Bo chodzi nam o to, żeby go rozładować. Dobra, będziemy czekać. Ok, postaram się tutaj dwa urządzenia teraz podpiąć, żeby szybciej troszkę to rozładować. Telefonik oczywiście standardowo i taki oto odkurzacz bezprzewodowy. Podepnijmy zatem tutaj. Oczywiście zakryłem tutaj te panele, żeby, że tak <laughs> powiem, nic nie widziały, żeby się w międzyczasie właśnie nie doładowywało nic. Podłączamy pierwszy. Oczywiście, tak jak wcześniej, ładnie się tutaj już wszystko ładuje, szybkie ładowanie. Wszystko spoci, że tak powiem. I teraz tutaj podepniemy sobie ten odkurzacz do drugiego z wyjść. Sprawdźmy, jaki stopień naładowania ma. Akurat dwie kreski. No i co, podepnijmy. No i jak widać, i to, i to nam się tutaj ładuje. Nie ma tutaj żadnych problemów. A wszystko dzięki światełku, nawet jak słońca nie ma. Tak, bo ten panel jest dostosowany też do takich warunków, gdy nie ma słońca. Po prostu on będzie się ładował wolniej, ale będzie się ładował, nawet jak jest pochmurno. Także wszystko jest ok, jak widzicie. Dobra, będę dążył tutaj do całkowitego rozładowania tego panelu i potem weźmiemy taki miernik I naładujemy go po prostu nie poprzez słońce, tylko z gniazdka. Zobaczymy, ile tutaj do tego wbudowanego ogniwa wejdzie tych miliamperogodzin. Zapomniałem wspomnieć w zasadzie chyba o najważniejszym, czyli o modelu tego panelu solarnego. Jak widzicie, jest to model AP-SP-014 od firmy Allpowers i tutaj przy okazji macie króciutko specyfikację techniczną tego produktu. I jak ktoś chce, to niech sobie w tym momencie zatrzyma ten filmik i spokojnie sobie przeczyta. Jedna kreseczka już tutaj znikła, jak możecie zauważyć. Sprawdźmy, co tutaj się dzieje za pośrednictwem aplikacji Ampere. Notabene aplikacja była omawiana przeze mnie w którymś z materiałów, tutaj w prawym górnym rogu odnośnik do tej aplikacji. Bardzo fajna jest. No i ładujemy teraz tutaj z częstotliwością 950 mA. Maksymalnie było 1000. Ok, sprawdzimy sobie teraz pojemność tego panelu za pośrednictwem tego oto urządzenia. Urządzenie było omawiane w którymś tam z odcinków. Jeśli ktoś by chciał powrócić do tamtego materiału, to tutaj w prawym górnym rogu pojawi się odnośnik do tego urządzenia. A my tutaj sprawdzimy sobie, widzimy już tutaj dioda mruga, wszystko jest rozładowane. Bierzemy kabelek w łapki i wpinamy do sterownika odpowiednio. I jak widać, zapaliły się tutaj już w kolejności diody. Panel jest w tym momencie właśnie ładowany. I wpadły już, jak widać, 3 praktycznie, tak, 3 mAh. Dobra, czekamy. Ok, spójrzmy, jak się ma sytuacja. Godzina 47, 1541 mAh. No i tutaj dalej jedna kreska. Na razie dobre rokowania. Swoją drogą kawałek czasu temu prezentowałem inne podręczne takie mini panele solarne. Jeśli ktoś by był zainteresowany, to tutaj w prawym górnym rogu pojawi się odnośnik do tamtych materiałów. No i dobrze, i przechodzimy do materiału docelowego.
Ok, zajrzyjmy teraz do naszego koleżki. Można powiedzieć, że 4,5 tysiąca mAh aktualnie. I połowa baterii. Ok, naładował się w pełni, jest środek nocy, także muszę się troszkę cicho zachowywać. 8433 mAh. Tak więc, jak mogliście zauważyć, nie uzyskaliśmy tutaj 10 tysięcy mAh, ale rzadko kiedy otrzymujemy to, co jest napisane bądź też deklarowane. Niemniej jednak bardzo ładny i tak wynik, bo jest to wynik przybliżony. I dodajmy do tego fakt, iż jest to produkt, można powiedzieć, aktualnie taki innowacyjny, ponieważ oprócz panelu on ma jednak wbudowany ten akumulator, a większość po prostu nie ma. Spójrzcie, co tutaj się dzieje. Wyszło lepsze słoneczko i na żółto tutaj świeci, teraz na zielono. Także to działa. Widzicie, mruga. Teraz na żółto świeci. Na zielono, widzicie? Na żółto. A jak go tak powiedzmy dam. Zobaczymy, co się stanie. I na zielono, spójrzcie. To świeci cały czas, to nie mruga, tak jak mówię, to jest przekłamanie w kamerze. Także teraz na zielono. Na zielono, fajnie. Czyli to wszystko, moi drodzy, działa. Tutaj ten panel nam się ładuje, jak sami widzicie. Tak więc pokrótce prezentuje się ten oto produkt. Ja oczywiście jak najbardziej go polecam. Jest solidnie wykonany i do tego przede wszystkim funkcjonalny. I to by było na tyle z mojej strony na dzisiaj. Ja będę się z Wami żegnał. Dziękuję Wam za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Hej.